Jest nowa postać! Dobra, Admiros. Ile muszą moje kremówki zostawić lajków, żeby pojawił się kolejny film z tobą?
Hmm. Wiesz co, trudne pytanie, ale myślę, że tak około dwóch tysięcy lajków i jestem w stanie nagrać kolejny odcinek z Kremolem.
Także cześć, witam wszystkich bardzo, ale to bardzo serdecznie. Eluwa, kremuwa to znaczy. Znowu fail. Ja jestem Kremol, a to jest kolejny film z Admirosem, także możesz się już przywitać.
Cześć, witam się, siemanko.
I dzisiaj zrobimy sobie challenge, nie wchodź do krzaku challenge. Taki challenge pojawił się już na kanale Admirosa, chyba już nawet jest u niego teraz na kanale. Także adnotację do tego filmu znajdziecie, te, znajdziecie teraz w prawym górnym rogu ekranu. Graliśmy tam w showdowny i szczerze mówiąc, osobiście bawiłem się mega. E, a na moim odcinku pogramy sobie w Bounty.
No, ja też się bawiłem super i mam nadzieję, że Bounty pójdzie nam równie dobrze, więc chyba możemy zaczynać, tak mi się wydaje.
Dokładnie. Także ready i zaczynamy.
Ready, dobra. Jezu, nie wchodź w krzaki, dobra.
Tak.
O, tu jest mniej krzaków, to ej.
Ale czekaj, czy my przejdziemy?
To... E, przejdziemy chyba.
O, dobra, przejdziemy. <laughs> Przejdziemy, ale z wielkim trudem.
Przejdziemy, ale to tak... Tyk.
Dobra, to zacz...
Wiesz co, ja się nie ruszam z to, ze środka, szczerze powiedziawszy. Ja też mam złą postać do Bounty.
Tak.
Kurczę. Totalnie, ja na następną rundę zmieniam tutaj. Y, no właśnie. Trochę tutaj. E, dobra, jestem.
Dobra. A ten ran...
No.
ten random tutaj musi mieć z nas taką bekę, że my w tych, do, do, do tych krzaków nie wchodzimy.
No.
Okej.
Dobra, coś tam obiłem, ale jednak moja postać nie jest najlepsza na, na taki tryb. Au, au, au.
O nie!
Kurde.
O nie, <laughs> zabili mnie.
Chciałem jednak. No, niewiarygodne. <laughs> Ale masz, ty masz dobrą postać do, do, do Bounty.
Tak, ale bardziej denerwuje mnie to chodzenie naokoło, żeby do krzaków nie wejść.
Okej, coś tam zabiłem, w sensie działko.
Tak, tak, widzę.
Au!
Ale przegrywamy to fest.
Nie, nie! Ojej.
O, krzaki są zniszczone, dobra. Właśnie, ja krzaki mogę rozwalać.
O! Nice. No to idealnie. <laughs> Tego nam potrzeba właśnie.
Dobra, to tu nam jeszcze zniszczę, żebyśmy potem nie mieli z tym problemu. Taktyczne rozwalanie krzaków.
No, dobra, będę miał jak przejść przynajmniej.
<laughs> O nie, ale już się kończy gra.
Dobra. No i to czuję, no przegrywamy to bardzo.
O nie.
God damn it. Może coś zdziałam? Cokolwiek? Nie, nie ma szans. Nie ma szans, kurczę. Dobra, ja zmienię postać, no musimy inną, muszę inną pograć.
Możemy na Gemgraba zawsze pójść.
Jeśli chcesz, nie widzę tutaj przeszkód.
Dawaj, pójdziemy na Gemgraba, bo to jest jakaś masakra na tym bounty.
Dobra.
To latanie na boki.
<laughs> Co tu się dzieje w ogóle?
O kurde.
Minus trzy. No przepraszam, no po prostu nie zmieniłem tej postaci, a powinienem inną zagrać.
Dobra, tam spokojnie. E, czyli możemy spróbować jeszcze tego Gemgraba. O matko. O matko.
Wiesz co? Gem Grab. Yy, może Karl? Jak uważasz? No ty się lepiej znasz, to mi podpowiesz.
A, a, a spójrz pierwszy na tą mapę.
Yy, już patrzę. Czekaj. Yy, Gem Grab. Jezu.
<laughs> Dobra, podejmujemy się tego challenge'u. <laughs>
Okej. Okej. Ja nie wiem, co z tego <laughs> wyjdzie, ale będzie śmiesznie, czuję.
Tak.
Będziemy chodzić takim zygzakiem.
Tak. Dokładnie. O nie, ja już to widzę. Czy my jak wejdziemy na tę wyrzutnię, to nas wrzuci do krzaków, czy nie?
Dobra. Yy, nie, wiesz co, już dzisiaj grałem, ona wyrzuca na drugą stronę, patrz. Hop.
Dobra, to ja lecę.
Widzisz?
Dobra.
O! Ta wyrzutnia to jest po prostu zbawienie dla nas. <laughs>
Dokładnie. O nie, Szelka!
Nie, Shelly.
Ja postaram się swoim ultem jeszcze niszczyć tam krzaki tutaj.
Gin. Ach. A ja, ale to będzie ciężkie, bo ja nie będę mógł do krzaków z ultem wejść w ogóle.
Tak.
Jesus. Dobra.
Okej, mam, mam już ulta, to sobie zaraz tutaj zrzucę. Teraz gdzie e, e, inteligentnie to rzucić tymi rakietami, żeby nie było przypału. Dobra, rzu- tutaj rzucę.
Ewakuacja. <laughs> Dobra, Gem Grab już jest spoko. Tutaj jest, jest nawet fajnie się ten gra.
Tak, no, nawet wygrywamy. Co się, to, co się rzadko zdarza.
No. O nie, o nie. Kurde, już ulta odpalałem.
O nie. M- mówiłem, że wygrywamy? <laughs>
Eee, wiesz co? Myślę, że może być wielki problem, bo my nie możemy wchodzić do krzaków.
No. O nie, dobra. Co się stało? Wchodzi, wszedłem na, na wyrzutnię, mnie wystrzeliła.
O kurde. No i...
No, patrz ile H P! Czy ty to widzisz?
Nie widziałem, nie? Ja nie widziałem, byłem niżej trochę. Ile tam miała?
siedemdziesiąt cztery. Rakietami że nią nawalałem.
To...
Sekundy zabrakło dosłownie.
O nie.
O nie! Dobra, ale powtórka myślę, że z tego Gemgraba, bo jest on o wiele lepszy.
Okej. Dobra, o kurde, ja kliknąłem exit.
Dobra, nie ma problemu.
Okej. Ready, ready. No nie, ale to było, to było spoko, tylko że gorzej jak oni się będą mieli na przykład, nie wiem, dziesięć gemów i ktoś wejdzie w krzaki, no to jak my je odzyskamy?
<laughs> No tak, dlatego ja muszę ty, tymi rakietami nawalać w te krzaki, żeby nam je oczyszczać.
No. <laughs> No, to jest trudny challenge. W sumie go wyrzutnia.
Hop.
O nie, przez, do, przez, przypadek, przez przypadek do krzaków wszedłem.
O kurde. O, widzowie liczą w komentarzach.
Tak, możecie nam podliczyć właśnie, ile razy do krzaków wszedliśmy. Weszliśmy, wszedliśmy, Boże, je, polskie...
Dobra. Wszedliśmy. Polski trudny język.
Cicho, dokładnie.
Atak! O Jezu!
Ten... A to jest takie...
Jak przejęli to.
To jest takie piękne, jak tak latamy na tych wyrzutniach.
No, wyrzutnie są fajne.
<laughs> Jak lecą wszyscy i się wykładają.
Okej. Chyba musimy jakąś inną taktykę zastosować.
Tak, ja teraz z boku pójdę.
Dobra. Ja sam w sumie ja wyrzutnią skoczę. Jolo. O! I chyba nawet... No, prawie zabiłem tutaj kogoś. A gdybym tylko miał mojego ulta, wiesz, to już bym...
O, no to jest ciężkie!
Ech, dobra. Jejku. Nie, ja nie, nie mogę wejść do krzaków.
No tak. O nie, jeszcze ten Spike teraz, cholerny ult.
Co? Co tu się dzieje?
Tutaj, tutaj, do tego bula!
Lecę?
Nie!
Kurde!
Ale leży, zabiliśmy.
Ale dobrze, jest dobrze, jest dobrze.
Przerwaliśmy.
Okej. Ja już tam biegnę. piętnaście sekund. No nie.
Spike w krzaku w prawym górnym rogu.
Dobra. Prawy górny róg. Dobra, widzę go, widzę go. Ale ja nie mogę do krzaków wejść.
O nie!
O!
<laughs>
Jakie to jest trudne.
Bez kitu. Dobra, nie, trzeba jednego gem graba wygrać. To jest do wykonania.
Dobra, okej. Dałem play again.
Spoko.
Próbujemy.
Szkoda, że nie ma latających postaci, to by było I Q trzysta.
O Jezu.
<laughs>
Ej, może dodadzą jakąś latającą postać.
Spoko by to było.
Nie no, w sumie El Primo taki trochę latasz.
Tak.
<laughs> I lecimy!
Jej!
Wow!
Energylandia.
<laughs> O, trafiłem kogoś. O, i zginąłem. No ja tutaj często ginę, jak widzicie, niestety.
A to jest najgorsze, jak mnie teraz El Primo odepchnął do krzaków tym swoim skokiem.
To jest liczone jako wejście do krzaków w sumie.
Tak.
O kurde, lecą. Ulcik! Ach, miałem za mało życia.
Co się tutaj dzieje?
Wydaje mi się, że to jest zbyt trudne, jeżeli chodzi o, o gem graby i bounty.
To jest zbyt trudne. Tak. Zdecydowanie.
Tutaj mogliśmy zrobić challenge nie wychodź z krzaków.
Tak.
Chociaż też byłoby jeszcze trudniej. Dobra, <laughs> przegramy to chyba.
Czemu? Jest dobrze na razie.
Ech. Dobra. Shelly. O kurde. Jakie pole bitwy.
To jest jakaś rzeźnia tutaj.
No.
Im trzech gemów brakuje. No nie, El Primo się na mnie rzuca jeszcze.
Już biegnę do ciebie. Okej, dobra. Spróbuję tego El Primo powstrzymać. Kurde!
O nie.
Jest za dużo. No i uciekają teraz. Najgorzej.
Nie, proszę. Chociaż jeden, jedna walka wygrana.
No i niestety. Kurde.
Dobra, to ja myślę, że jedna walka duo showdown, tak żeby chociaż coś jedno, <laughs> chociaż byli, żeby z jednej walki było na, na plus, nam nie zaszkodzi tak na ostatnią walkę.
Dobra. Spoko.
Okej.
Jestem gotowy, jestem gotowy na showdowna, ale naprawdę te gem graby i, i te bounty było cholernie trudne z krzakami.
To jest masakra jakaś. Dobra, zobaczcie.
Ale showdown teraz myślę, że bez problemu. <laughs> Oj, krzaki na starcie.
No, ciężko, ciężko. Też w odcinku Admirosa mieliśmy taką sytuację, że, że rozwaliliśmy skrzynkę i wypadła ona do, dookoła krzaków i nie mogliśmy po nią się dostać, więc takie power cube też musimy zostawiać.
Tak, <laughs> dokładnie. Dobra.
Robot! Do góry, uciekaj.
Nie, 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 nie. No.
Idzie tu czy nie?
Chyba nie poszedł. Nie, nie.
O nie!
Tak, idzie.
<laughs> Do, dawaj go do prawego górnego rogu gdzieś.
Dobra.
Pobawmy się tu z nim.
E, wszedłem w krzaki!
<laughs> O nie!
Ja... Przepraszam. <laughs> To było odruchowe.
Dobra. To je, wiecie, widzowie, kremówki, tylko like za starania, a nie za wykonanie. My tu pod was robimy takie fajne tutaj zabawy. I oczywiście, jeżeli...
To nie są fajne zabawy, to jest ciężkie.
<laughs>
<laughs>
Jeżeli również chcecie się w coś takiego pobawić, to śmiało możecie spróbować i pochwalić się nam w komentarzach, jak wam poszło.
O kurde.
Dobra, jest, masz sześć power cube'ów, nie jest źle.
Mi się schował w krzakach. Czekaj. O, dobra, przeszedłem.
O, przyszedłeś.
Dobra, tam jest kolejna Shelly.
Ja już jestem.
Dobra, witam cię z powrotem.
O.
Kurde, czy ja wlazłem w krzaki? O, dobra, ja sobie ulta trochę podładowałem.
Jakie to jest ciężkie!
<laughs>
O nie, robot! Dobra, uciekaj tędy, tą szparą tutaj. A!
Tak, widzę, widzę. Dobra, spowiem... Nie, na nas.
Nie, nie!
Czemu na nas?
Czemu najbardziej pechowy odcinek?
Nie. <laughs>
O nie! Jeszcze tutaj Jessie.
Ja muszę uciekać w dół. I Jessie jeszcze tam jest. O kurde. Dynamike. Co jest?
O, muszę cię opuścić.
A, ratunku!
O nie.
Ała.
Nie!
Ała. Tu cię jeszcze biją. Spróbuj przeżyć jak najdłużej. Tak jest, tak jest.
O nie, strefa mnie zjada. Jeszcze idzie tutaj Jean. Nie! Nie!
Dwa. Brakło sekundy.
Minus trzy. Jestem załamany. <laughs>
Ehm, no to ten, w komentarzu Admiros i Kremol to nuby, bumblery, bumbler, czyli inaczej noob, taki slogan Brawl Starsowy mój.
Dobrze.
Eee, coś masz do dodania, Admiros?
Yy, stawcie łapkę w górę na pocieszenie.
<laughs>
Następnym razem będzie lepiej. O, i akurat mi się telefon wyłączył.
Dobra, to ja otworzę skrzynkę, tak może na, na zachętę.
A nie, zablokował mi się. Dobra, jestem.
Eee, Penny, Pam. Jest nowa postać!
Co?
Nie, no żartuję, prank. <laughs>
No nie, jak mnie sprankował. Nie wierzę w to. A ja już tutaj uwierzyłem w to, przysięgam. Co za pranker. Nie no, nie, tak się nie robi. Ja już, wiesz co, już miałem w oczach jakąś legendarną postać, tak wirującą i już miała się pojawić gdzieś pranker. Nie. No nie, ale dobra, okej, chociaż prank wyszedł w tym odcinku. O kurde.
Tym jakże zabawnym akcentem dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie, dziękuję Admiros za wystąpienie. Oczywiście wpadajcie na kanał Ad- do Admirosa, bo również tam jest film ze mną, gdzie graliśmy tylko i wyłącznie Showdowna i poszło nam tam o wiele lepiej, więc jeżeli chcecie pooglądać lepsze gry, to zapraszam was tam gorąco do niego.
<laughs> Czuję się, jakbym lepszym graczem był, a nie jestem, więc spoko, fajnie.
<laughs> E, tam po... było bardzo fajnie. No i co, Admiros, masz coś do dodania?
Tak, chciałbym tylko dodać, że... Nie no, to już dodałem, że będzie lepiej. No nie mam nic do dodania w sumie. Tak po prostu mówię wam cześć. Fajnie było zagrać z Kremolem i myślę, że jeszcze nie raz zagramy w Brawl Starsy.
Widzimy się w przyszłych materiałach i eluwa kremowa!
Cześć, Eluwa Kremuwa!